Hej, siemanko, w ciemnym pokoiku z ręką w nocniku wita was Lukas. Dziś zaczynamy nową serię. Są to horrorki. Tak jak już kiedyś wam mówiłem, właśnie chciałem nakręcić taką serię i dostałem od was namiar na taką grę, która nazywa się Paranormal.
Hello, my name is Beta Clark. I'm an artist and house. Lately, things have been going bump in the night.
Zobaczmy, czy jest na pewno tak straszna, jak mówicie, czy też nie.
So I decided to record it. It's kind of crazy.
Gra ogólnie została zrobiona na podstawie filmu Paranormal. Tak więc powinniśmy się znajdować w jakimś domu opuszczonym i rozwiać tajemnice, które tam panują. Czy to Quake? Nie. Nie, to nie Quake. Yeah. Tam te pudła się jakoś tak dziwnie przesuwają, już widzę. A dopiero żeśmy zaczęli tą grę. Czy można wejść? Nie. Locked. Ale jest kluczyk, ale kluczyka też nie możemy wziąć. Dobrze. Idźmy dalej, tu jakiś ziomek stoi. Aha. Co to jest? Nie mogę się ruszyć. Yeah. Zjawiska nadprzyrodzone tutaj panują. Dobra. A na co ty sobie, chłopczyku, tutaj tak patrzysz? Tu chyba nic nie ma, dobra. Idźmy dalej. Jest laptopik. Chwilę, to było jakieś pomieszczenie. Sprawdźmy, co kryje się za tą ścianą. Kuchnia. Ołówek. Karteczka. Dobra. Zobaczmy, co jest w lodówce. Lukt zamknięta. Dobra. <clears throat> Nic tu nie ma chyba.
Czy ktoś tutaj jest? Czy też nie? Ja pierdziel. Coś słyszę. Jak mi tu zaraz coś wyskoczy. <gasps> Ja pierdolę. Kurwa. Ja piernicz. Jest hardcore. Jest hardcore. Ja pierdziel. To tu stało czy nie? Bo teraz już nie wiem. Ja pierdziel.
My battery's running low. I should go to bed and charge it overnight.
Aha. Okej. To się znów przesuwa. Ogólnie tam pisało, że musimy znaleźć łóżko, żeby móc się zdrzemnąć i podładować kamery, ale na razie nie wiem, gdzie to łóżko jest. Czy tu można jakoś wejść? Pewnie tak, tylko jak? Aha, dobra. Okej. Boję się odwrócić. Chyba mi pada bateria już. Nie, to chyba nic nie ma. Tu chyba nic nie ma ciekawego. Dobra. A to nic, idźmy na dół. Okej. Art Studio Floor, spoko. Co to było?
Ja pierdzielę. Co to jest? Od razu mówi, że nie mogę się poruszać, nic nie mogę robić. Co oni mi robią? Ej, zostawcie mnie. Czy oni mnie? Chyba tak. Co to jest? Czy to koniec? Czy też nie? Mam tylko resume. Nie, to już chyba nie mogę nic zrobić, wam powiem. Że tak powiem, jakoś dziwnie padłem. Dobra. To spróbujmy raz jeszcze to odpalić. I zobaczmy, co teraz będzie. Tam jeszcze były schody gdzieś do góry, widziałem, więc może tam się przejdziemy.
Hello, my name is Mattel Clark. I'm an artist, and my house is haunted.
Dobra.
Lately, things have been going bump in the night. A lot. So I decided to record it and prove I'm not crazy.
Okej. <clears throat> Dobra, to miejsce już nam jest znajome. Tu się nic nie dzieje, okej. Tak, to już żeśmy widzieli.
Widzę, tylko się przypomina flagę francuską chyba. O. Czerwono-biało-niebieskie. Dobra. Idźmy zobaczyć, co tam jest u góry. Po schodeczkach sobie wejdziemy. Mam nadzieję, że nikt mi tutaj głowy nie upierniczy od razu. Nie. Nawet spokojnie. Czy oby na pewno. Pytanie, co kryje się za tymi drzwiami? Zobaczmy. Rybki, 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 co wy tu robicie? Jakieś piranie chyba są, czy coś w stylu. Nie, tu nic nie ma, dobra. Co to jest? Aha, tam było łóżko, żeby można było się przespać i naładować baterię. Dobra, to jest dobry motyw, to też zrobimy za chwilę. Nie wiem, co tu się robi, tu się coś przesuwa, ja nie mogę za bardzo tu nic podziałać. Dobra. Okej. Wejdźmy do łazienki. Ja pierdzielę. To mi się tylko zdawało, nie? Tak, <laughs> dobra. Okej, to była tylko moja wyobraźnia, nic więcej. Dlaczego te drzwi się zamkły? No nie, dobra, jest okej. Kto tu jest? Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. O ja pierniczę. O kurde. Co się mam w tym wykąpać, czy co? Masakra. Mhm. Dobra, może się prześpimy, zobaczmy, czy coś nam to da, no właśnie.
My battery's running low. I should go to bed and charge it overnight.
Dlaczego ta lampa się tak dziwnie porusza, skoro nie ma przeciągu, bo zamkłem drzwi? Dobra, mamy nowy dzień. I pewnie jakieś nowe paranormalne rzeczy tu się będą dziać. Budzik. Gdzie to było? Gdzieś coś piszczało, ale nie wiem gdzie. Ja pierdzie, co on tu robi? Ja pierdzie. Nic tu nie ma już chyba. Ej, kto zgasił światło? Ja pierdzie. Dobra, to już chyba żadnych więcej ukrytych bonusików nie ma. What the fuck? Dobra, zobaczmy, czy... No proszę, tu mam jakieś kółeczko wzajemnej adoracji się nam tutaj zebrało. Ej, kto to tu jest? Ja pierdzie. Chyba zgasiłem ten telewizor. Choć nie chciałem, dobra. Okej.
Kurwa, znowu to samo. Ja pierdzie. Normalnie na zawał można zjechać, na serio. Gdzieś był telefon, ale on nic nie robi chyba. Nie. Że tu chyba nic więcej nie ma. Co to jest? What the fuck? What the fuck? I... No to nic, zróbmy sobie grilla. Dobra. Tu chyba można było jeszcze wejść, z tego co widziałem, czy nie? Nie, myślę, że to jest otwarte. Tak, jest otwarte. Czy coś tu jeszcze się kryje? O czym nie mamy pojęcia, czy też nie? Kurwa, psy. Nie, to chyba nie tu, dobra. Nie, to nic nie robi. Okej. Jak tu mam wejść? Czyżbym już nie mógł? Nie, mogę, dobra. Idźmy jeszcze raz tylko tak szybciutko do tej góry, prześpijmy się, zobaczmy, czy coś się tu jeszcze nowego na międzyczasie odblokuje, czy też nie. Ale myślę, że to już było chyba na tyle w tej serii. Kurwa. Do łóżeczka, szybciutko. Okej. Co to jest? I co tak pipczy cały czas? Dobra, przestało pipczeć. July 3, 2011. Okej. Kurwa, ktoś pół... Ja piernicz. Skąd oni się tu wzięli?
Dobra, z rybkami nie ma żadnego motywu. No chyba już tak wszystko w sumie żeśmy obeszli z tego, co widzę. Dobra, kibel dalej obsrany jest. Jest mydełko, nie, dobra. Nie. Dobra, spadamy stąd, gdzie tu gdzieś było wyjście przecież. Czy coś nas tu jeszcze może zaskoczyć, czy też już nie? Co on tak sapie? Idźmy jeszcze raz do góry i zobaczmy, co tu się kryje. Czy może jest coś nowego? Czy też nie, gdzieś dzieci płaczą, ale od razu mówię, że to nie moje. Ja pierdzie. What the fuck? Co to? Boję się obrócić. Nie, nie ma nic, dobra. Co to jest? Dobra, tu już chyba też nic nie ma. A więc na tym chyba sobie tą serię już powolutku zakończymy. Jak mi tu znowu to wyskoczy, to nie wiem. Gdzieś czajnik buczy. Gdzie ty, czajniczku, jesteś?
Kurwa. Czy ktoś tu był? Kurwa, kisiel zostawił. Ja pierdzielę. Ej, tu telefon chyba dzwoni. Nie, chyba mi się wydawało. Gdzie? Okej, moi kochani, to nic. W tym momencie się pożegnam. Ja wam dziękuję za tą pierwszą serię naszych horrorków. Myślę, że się wam podobało. Jeśli tak, to oczywiście będziemy sobie raz w tygodniu kręcić taką serię z różnych gier, które oczywiście będziecie mnie polecać. Tak więc ja czekam w komentarzach oczywiście na wasze propozycje co do horrorków. Prawdopodobnie będę kręcił też Deadlighta, ale to już tak w przyszłym tygodniu. Dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia. Hejose!